Dobry wieczór, widzowie tego typu. Dziękuję, widzowie, że jesteście za mną tego typu, że pokazałem wam, widzowie, że można z czymś walczyć. Tak wam pokazałem, widzowie, że z wszywką zrobiłem. Widzowie, tyle razy będę powtarzał, żebyście mnie, widzowie, zrozumieli tego typu. Dzięki wam, widzowie, mi podpowiadaliście, pomagaliście mi, wspieraliście, to bardzo się z tego, widzowie, cieszę, tego typu. I za to dziękuję, widzowie. Powinno być git majonez, jak się mówi, widzowie, tego typu. Słuchajcie, widzowie, dzisiaj nie odpalę tego streama z tego powodu, że po prostu chcę odpocząć. Dzisiaj miałem sporo na głowie, widzowie, tego typu. Po prostu nie chce mi się już odpalać, chcę trochę, widzowie, odpocząć od tego wszystkiego, trochę wyluzować, widzowie. Sorry, widzowie, prawdopodobnie, bo ja jutro idę na popołudnie do pracy, widzowie, prawdopodobnie będzie w piątek, bo w piątek akurat będę miał wolne, bo w grafiku mam wolne, widzowie, to akurat w piątek zrobię tego streama. Sorry, widzowie, wiem, że chcieliście, żebym dzisiaj odpalił tego streama, widzowie, ale zrozumcie jedno, widzowie, że ja też mam swoje obowiązki, swoje sprawy na głowie tego typu. Ja was nie olewam, widzowie. Staram się tutaj was doszanować, staram wam przekazać e, różne informacje, co jak, widzowie, bo naprawdę tak mówię, no widzowie, no. Dwie rzeczy nie da się zgrać ze sobą. Ja pracuję, mam swoje obowiązki, załatwiam swoje sprawy, no i jeszcze stream od tego, to są trzy rzeczy, które jest mi ciężko to połączyć, widzowie, i dlatego yy, postaram się w piątek, widzowie, odpalić tego streama i posiedzimy. To jest piątek, to w piątek będzie akurat fajnie, bo będzie można, widzowie, dłużej sobie posiedzieć, widzowie, niż w tygodniowo, bo w tygodniowo jest mi ciężko, bo ja po pierwsze ja pracuję raz od rana, raz po południu, jutro mam na popołudnie, widzowie, no i nie ma możliwości, żebym ja tak robił y, do dwudziestej trzeciej, do pierwszej w nocy. Ja mówiłem na streamie tego, że w piątek, sobotę mogę odpalać streama i możemy siedzieć do północy, ale w tygodniowo nie ma możliwości, widzowie, tego typu. No i po prostu yy, przekazuję, wiem, że macie może teraz żal, bo jesteście napaleni, ale musicie, widzowie, zrozumieć jedno, że po prostu ja też jestem człowiekiem, mam swoje obowiązki, swoje sprawy na głowie. Nie rzucę to wszystko naraz, Bo to nie na takiej zasadzie, widzowie, działa, że wszystko naraz mam rzucić, tego typu. Po prostu musicie czekać. Ja jestem faktem e, celebrytą tego typu, mnie lubicie, szanujecie, ja wszystko rozumiem. Ja was też szanuję. Tylko musicie, widzowie, zrozumieć jedno, ja jestem też człowiekiem, jak wy. Wy też macie obowiązki swoje. No właśnie, no to jest właśnie, trzeba się z tym pogodzić, że nie zawsze będę miał czas. Ja wiem, że jesteście, macie taki nawyk, to przeze mnie taki nawyk dostaliście, widzowie, że po prostu w dzień w dzień wrzucałem filmiki, ale mówię, no ja mam swoje obowiązki, swoje sprawy na głowie. Nie ma tak, że na e, pstryknięcie, widzowie, mam zrobić, rzucić wszystko, bo wy chcecie. Po prostu musicie mnie zrozumieć. Ja jestem też człowiekiem, szarym człowiekiem. To, że jestem youtuberem, to nie znaczy, że mam wszystko rzucić. Widzowie, musicie z tym się liczyć, widzowie, że po prostu ja też mam swoje sprawy, wy też na pewno macie. A skąd to o tym wiem? Bo widzę, jak nieraz wchodzicie na streama, widzę liczbę, liczb osób, ile jest, to ostatnio było tam e, trochę mało, ale ja rozumiem, każdy ma swoje sprawy na głowie, nie, nie każdy będzie na streama, wszystko rozumiem. I dlatego nie mam pretensji, widzowie, do tego, że po prostu mało ludzi wchodzi, bo po prostu wy też nie macie czasu. Niektórzy pracują y, od rana, czy po południu, czy na nocki, w zależności jaką macie pracę, tak jak ja mam. Ja mam akurat tak, że na popołudnie lub od rana. Na nocki na razie odpadło, bardzo się z tego cieszę, bo na nocki, widzowie, nie lubię za bardzo, co widzowie na nocki pracują, nie przypada. To nie jest, niektórzy lubią na nocki pracować, a niektórzy nie. Ja na przykład na nocki nie lubię, bo to jest tak, że schodzicie z nocki i pół dnia śpicie. Nie możecie nic pozałatwić, bo musicie się wyspać. No to jest takie upierdliwe. No ale cóż, widzowie, nic się nie zrobi. Coś takiego, no każdy ma swoje e, e, sprawy na głowie, każdy ma coś. E, widzowie, to jest e, naturalne. To jest naturalne, to jest e, tak, każdy człowiek musi swoje sprawy pozałatwiać, swoje rzeczy pozałatwiać. Musicie, widzowie, zrozumieć jedno. Ja też jestem człowiekiem, jak wy, widzowie. Nie obrażam was, widzowie, tylko chcę was uświadomić, widzowie, żebyście zrozumieli mnie też trochę. To, że jestem znanym youtuberem, to nie znaczy, widzowie, żebym ja robił w dzień w dzień.
Bo ja się staram zrobić dla was, ja was, widzowie, szanuję, staram się coś wrzucić, staram się coś tam wyjaśnić te sprawy, tak na streamie ostatnio wyjaśnię wam parę rzeczy, sprawy szybki, inne rzeczy. I zobaczcie, no widzowie, szanujecie, ale wy musicie, widzowie, też mnie doszanować i zrozumieć, że ja po prostu mam swoje sprawy na głowie. To nie jest to, że ja e, wracam z pracy do domu i siedzę sobie przy telewizorze, jak niektórzy e, kciuka sobie wyrabiają, tego typu widzowie, tylko ja mam swoje obowiązki. Musicie z tym się liczyć, że ja też muszę sprawy sobie pozałatwiać. Nikt za mnie to nie załatwi, widzowie. To jest właśnie to. Ja jestem też człowiekiem jak wy. Tylko się różnimy tym, że, że jestem znanym youtuberem tego typu. Dobrze, że cieszę się, że szanujecie mnie, staracie się mi pomóc. Bardzo się z tego cieszę, widzowie, i dziękuję za to. I dziękuję za to, że mi pomogliście zdecydować, żeby się zaszyć tego typu i się zaszyłem. I dzięki wam, widzowie, tego typu. Właśnie. I chciałem tu serdecznie podziękować wam, widzowie, za to, że mi pomogliście. Musicie mnie też zrozumieć. Tego typu. Zobaczcie, ja się cholernie zmieniłem. Od tego momentu cholernie się zmieniłem z wyglądu, zachowania, z rozmowy tego typu. I zobaczcie, jak ładnie przekazuję wam informacje. Co ja kiedyś byłem młody, głupi, nie dosyć, że piłem, to też szajba odbijała, a teraz zaszyłem się i staram się prostować tą opinię i prostować drogę. Dzięki wam, widzowie. Właśnie. Musicie to docenić, widzowie, tego typu, i dlatego dziękuję za to, że pomagacie, wspieracie inne rzeczy, ale musicie jedno zrozumieć. Jak odpalę, to widzicie. A dwa, musicie udostępniać kanał, subować, dzwoneczek kliknąć, żeby wam przychodziło powiadomienie, że a, taki Bonzo robi streama, czy wrzucił filmik, czy coś takiego. Musicie tym, y, y, tym sposobem y, tutaj obserwować, widzowie. Proste. Proste jak drut, jak się mówi. Tego typu. I dlatego mówię, y, widzowie, poważnie, żeby nie było jakichś ekscesów, że to jest znowu moja wina, bo ja się staram, widzowie, tego typu. Ja też mam swoje sprawy, inne rzeczy. I musicie zrozumieć jedno. Jak mówię, że nie będzie streamu, nie ma coś takiego, widzowie, że e, bo takie e, nas olewa. Nie, was nie olewam, tylko po prostu ja też chcę troszkę odpoczynku. Tak, dzisiaj, dzisiaj się nalatałem.
Pozałatwiałem sprawy, chcę trochę odpocząć tego typu. Tutaj sobie obejrzeć jakiś film czy coś, zjeść sobie kolację, odpocząć, bo jutro idę na popołudnie. No i widzicie, no, chcę trochę odpocząć, widzowie. Musicie o tym pamiętać. Ja wiem, że macie nawyk jeszcze te lata, które robiłem głupie rzeczy, ale już stary Tiger nie żyje. Jest nowy Tiger, który zaszył się i stara się wam przekazać informacje. I to jest słuszna decyzja z mojego punktu widzenia tego typu widzowie. Ja nie patrzę o sprawy proboszcza, bo proboszcz to robi po swojemu i będzie po swojemu robił. Tego typu ja mu nie będę pomagał, żeby się zaszył, niech się zabije na śmierć. Może się nauczy, może ktoś mu naprawdę łeb mu rozwali za to takie zachowania, bo naprawdę to jest wstyd z nimi gdzieś iść, tego typu. Ja wiem, ja też nie byłem, widzowie, święty, ale poprawiłem się dzięki wam, widzowie. Podpowiedzieliście mi, tak jak mówiłem wcześniej, sprawę zaszycie się i zobaczcie. Kulturalnie, widzowie, z wami rozmawiam. Przekazuję informacje, to jest to. A niektórzy może nie rozumieją, wystarczy wziąć, ponownie włączyć, wysłuchać to, co ja wam chcę powiedzieć, widzowie. To jest proste, tylko trzeba chcieć zrozumieć. Pamiętajcie o jednym. Trzeba za każdym razem myśleć. Życie nie polega na tym, żeby tylko YouTube i inne rzeczy, streamy. Człowiek ma swoje obowiązki, musi to wykonać. Inne rzeczy. Proste, no widzowie, no musicie to, e, widzowie, zrozumieć. YouTube to jest dla wszystkich, ale trzeba to z umiarem korzystać. Proste? Proste. Tylko trzeba troszkę e, spuścić powietrze, jak się mówi, i zrozumieć. Pamiętajcie o jednym. Ja was szanuję. Staram się i tak staram się wam objaśnić różne sytuacje, które naprawdę mm, was korcują, was kręci, coś was tam kręci w brzuchu. Wszystko rozumiem, ale musicie wiedzieć o tym, że ja też mam swoje życie, też mam rodzinę.
Musicie pamiętać, widzowie. Wy też macie na pewno rodzinę. Też nie macie czasu, żeby obejrzeć sobie odcinek ze mną, inne rzeczy, widzowie. Proste, proste. Musicie to zrozumieć. Druga sprawa, widzowie, pytacie się, czy będzie Top Gniot. Nie będzie, bo już dawno rozwiązałem umowę z kanałem Top Gniot. Mnie to nie interesuje i nie pytajcie się, po prostu mnie to nie interesuje. Bo po prostu ta osoba mnie oszukała, miało być inaczej, wyszło co inne, innej, e, sorry, inaczej i po prostu rozwiązałem umowę z Top Gniotem. Przykro mi, fajnie było, fajnie było oglądać, bardzo fajnie, ale nie wiedziałem, że e, zrobić ze mnie, jak się mówi, w chuja z pieniędzmi, bo miało być podzielone na pół, a tu dupa. Tego typu to jest człowiek oszust, który mówi tak, a robi co innego. Takich ludzi nienawidzę. I dlatego tak ja mówiłem tyle razy. Teraz już się złapałem, już wiem, że jak ktoś chce ze mną współpracować, spisujemy umowę, ja podpisuję się, ten też się podpisuje i jest na umowie. Tak i tak i tyle. Proste, widzowie, właśnie. To jest to, co ja się już nadziałem i wiem, co to jest i was ostrzegam, widzowie, żebyście nie wpadli w to, co ja wpadłem kiedyś. Tego typu. Ja wiem, że e, widzowie, wam się podobało Top Gniot, bo z tych samochodów bardzo fajnie to wychodziło, ale gdzie jest kasa? Hmm, no właśnie. No ale już, trudno było i minęło. Ja się mówi, widzowie, po prostu mam nauczkę, żeby spisywać umowę i tyle, no widzowie. E, następne pytanie e, damy tego, czy będzie jakiś projekt z W W I. Nie wiem, widzowie, tego wam nie powiem, bo nic nie wiem jeszcze. Tego typu. Jak będzie, to zobaczycie, widzowie. No, co mam wam powiedzieć, widzowie? Proste, tego typu. Yy, następne pytanie, czy na Sylwestrze u Wunia, czy na Wigilię będziesz pił yy, alkohol? Nie. Z tego powodu, że powiedziałem wam już nie raz, nie dwa, że mam wszywkę. Jak wiecie o tym, że jak ruszycie alkohol, to was albo wykręci, albo was na drugą stronę przerzuci.
I was nie będzie na świecie. Lepiej nie ryzykować tego typu. Tak mówiłem, widzowie, musicie mm, zrozumieć. Ja wiem, że alkohol y, niszczy ludzi, niszczyło mnie, ale postanowiłem dzięki wam, widzowie, dzięki tym wszystkim, y, poddałem się szybko i się bardzo cieszę, bo chociaż mam hamulce, wiem, że na przykład bym ruszył alkohol, to wiem, co się ze mną może stać. Może już nie być mnie tutaj, bym już nie mógł, bym nie byłoby mnie na świecie i by nie było już e, filmiku na moim kanale. To proste, a ja chcę żyć dalej, chcę tu y, y, ten kanał rozwijać, przekazywać wam informacje z życia wzięte, które was na pewno zaciekawi, widzowie. Proste, tylko trzeba też zrozumieć przekazy, które ja wam przekazuję. Ja, ja rozumiem, są osoby, którzy nie, nie zatrubią raz, drugi, za trzeci, ale za kilka razy każdy pod, złapie ten rytm, który ja przekazuję widzowie. Musicie z tym się pogodzić, tym, że ja nie mówię po chamsku, po e, złości czy coś, tylko staram się, widzowie, wam przekazać te informacje, które e, wam się przydadzą. Ja wiem, kiedyś e, odpierdalałem numery, ale teraz jestem facet, który ustawi się do pionu, stara się wam tutaj pokazać inny punkt życia tego typu. Prawda? Prawda. No i zapraszam do e, dawania łapek w górę tego typu, jak ktoś jest fanem czy fanką, udostępniać kanał, widzowie, tego, żeby było coraz więcej tego typu. No i jeszcze raz dziękuję, że oglądacie, subujecie, lajkujecie tego typu. Życzę wam dobranoc, miłych snów tego typu i jak coś piszcie na komentarzach tego typu. Życzę wam dobranoc, łopapem tego typu.